Tak, wracamy, kontynuujemy. Niestety przerwało mi, bo wyciągnęłam tutaj kabel z ładowarki. Nie wiedziałam, że się wtedy w przerwie nagranie. Nie wiedziałam, że to tak działa, także film będzie powałkowany. No trudno. Lepszy film powałkowany niż żaden. Lecimy dalej. Tak, łączą was silne lęki, potrzebujecie z głowy wyjść i potrzebujecie uzdrowić się emocjonalnie, bo jest za dużo lęku. Może być to wasz bliźniaczy płomień i chodzi tutaj o wyjście z braku poczucia bezpieczeństwa i równowagę emocjonalną. I jest jakieś zawieszenie w sprawach właśnie seksualności. Możliwe, że właśnie jedno z was jakby o tą... Jedno, ale tutaj co was łączy? Dobra, dolosuję coś tutaj. Jakiś podświadomy lęk, tak. Czyli jakiś podświadomy lęk, który was łączy, on powoduje jakieś niezadowolenie w sferze seksualnej, więc to was też przytłacza, czyli w tej sferze seksualnej jakąś taką obronną postawę reprezentujecie i tu może chodzić o lęk przed odrzuceniem. Lęk przed odrzuceniem, lęk przed bliskością, który macie. Oboje unikacie jakiejś decyzji i oboje jakąś prawdę macie sobie tutaj do powiedzenia. Tak. Przeszkodę stanowi jakiś lęk, po prostu mocno się kontrolujecie w kwestii uczuć. Jest też chęć dominacji w obydwu was, co wynika z lęku. Dlatego wymagacie obydwoje pomocy, pomocni ludzie. Potrzebujecie się zwrócić o pomoc, czy to pomodlić, czy iść do terapeuty, czy sami pracować nad sobą. Tak, lęki i kompleksy macie obydwoje i poczucie przegranej w tej sytuacji i brak równowagi, czyli macie jakieś uczucia, pragnienia, ale o nich nie mówicie, to was łączy. Dreams coming true, to są właśnie te pragnienia.
Tak. Oboje jesteście w procesie transformacji i oboje chcecie nowego początku tutaj ze sobą, ale jeszcze ta transformacja musi się wydarzyć, dlatego mamy long way home, że trochę długo to trwa i trochę to potrzebuje potrwać, te przemiany. Tak. Przemiany, tak. Wychodzicie obydwoje powoli z lęku, macie odbicie lustrzane, to was łączy, jesteście w trakcie uzdrawiania się. Trochę to już trwa lub trochę to jeszcze musi potrwać. Oboje potrzebujecie pokochać siebie. Beneath the surface lies grace bounty. Tak. Ale jesteście w procesie transformacji. Potrzebujecie wejść w swoją siłę, uwierzyć w siebie, królowa buław, i być bardziej niezależnymi, pokochać siebie. Łączy was chęć dominacji i chęć podporządkowywania sobie tej drugiej strony. Łączy was też pasja do siebie. Dużo pasji macie dla siebie, lady. Dzięki tej relacji wychodzicie z braku poczucia bezpieczeństwa i braku zaufania. I oboje jeszcze nie jesteście gotowi na siebie, bo nie macie równowagi emocjonalnej w pełni. Niektórzy nie pracują nad sobą, albo jedno z was nie pracuje nad sobą, ale tutaj co was łączy, to raczej trzymajmy się tego, co was łączy. Transformację obydwoje przechodzicie, uzdrawiacie się emocjonalnie. Macie zahamowania jakieś emocjonalne, seksualne. Lęk przed odrzuceniem, możecie mieć lęk przed bliskością. Widać bardzo silnie transformację, oboje macie lęki i kompleksy, potrzebujecie z głowy wyjść lub z roli ofiary wyjść. I jeszcze nie jesteście na siebie w pełni gotowi, tak jak w jedynce, trochę podobny układ do jeden. Uczucia, jakie was łączą, pragnienia, tak. Pragnienia, pasja, ale nie jesteście jeszcze na to przygotowani. Jakie was łączą nadzieje i plany? Jakie was łączą nadzieje i plany? Pokazuje się bardziej problem. Znaczy tak, macie obydwoje nadzieję na to, że coś z tego wyjdzie, trójka monet, na jakąś współpracę, tylko się pokazuje tutaj problem, że na tą współpracę jeszcze nie jesteście gotowi. Bo chcielibyście być razem, ale po prostu Tak. Macie dużo pasji dla siebie, ale reagujecie zbyt emocjonalnie jeszcze i zbyt impulsywnie i za bardzo pod wpływem emocji, czyli jeszcze za bardzo emocje wami kierują. Lęki macie jeszcze nieuwolnione. Tak. Albo nie pracujecie nad tymi lękami, albo wam się nie chce pracować, albo nie wiecie, że te lęki macie, czyli jakby nie wchodzicie na to drzewo i świadomie nie pracujecie jeszcze z lękiem. To was łączy, ale oboje chcecie tej relacji i liczycie na sukces, że będziecie razem. Tak. Brakuje wam tylko wiary w siebie i zaufania w to, że możecie być razem. To jest problem. I wiadomości. Wiadomości wspólne, tak? Co was łączy na poziomie nadświadomym. Że nie chcecie się ze sobą oboje kłócić. Może jakieś kłótnie były. Oboje czujecie, że to się jakoś kończy czy zakończy. Czuję, że chcesz pożegnać mnie na dobre, czyli właśnie brakuje wam zaufania obydwojgu w to, że to się może udać i wiary w siebie. Oboje manipulujecie, wywołujecie zazdrość w jakiś sposób w tej drugiej osobie, ponieważ nie wierzycie w siebie i nie kochacie siebie do końca i brakuje wam zaufania, więc prawdopodobnie jesteście obydwoje o siebie zazdrośni i dokonujecie tak zwanej projekcji, czyli żeby jakby zrzucić z siebie ciężar, to wywołujecie w jakiś sposób zazdrość w tej osobie, tak? Właśnie to jest ta niedojrzałość emocjonalna. Wielbię twoją doskonałość. Obydwoje uważacie, że jesteście dla siebie idealni. Obydwoje nie wiecie, co dalej, nie wiem, na czym stoimy, myślicie o sobie cały czas. Obydwoje chcielibyście się odblokować, być gotowymi. Jestem gotowy, nie chcę walczyć sam ze sobą wciąż. Obydwoje sabotujecie swoje uczucia. Obydwoje zachowywaliście się niedojrzale w przeszłości, macie poczucie winy w związku z tym. Obydwoje boicie się krytyki, ponieważ nie wierzycie w siebie, nie kochacie siebie. Obydwoje macie poczucie zastoju w tej sytuacji. Obydwoje przejęliście się słowami, które usłyszeliście od siebie. Obydwoje uważacie, że ciepło waszych serc jest przepiękne.
Oboje chcecie spotkać się i powiedzieć sobie, jak się z tym wszystkim czujecie. Oczywiście przypominam, że to jest ten najwyższy potencjał. Czy to jest w głowie, nie wiadomo. Oboje czujecie ogromne przywiązanie do siebie, oboje próbowaliście o sobie zapomnieć. Czyli sabotowaliście uczucia tutaj. Oboje uważacie, że ta druga strona jest pieśnią waszego serca. Tutaj ciepło twojego serca jest przepiękne, jesteś pieśnią mojego serca. Obydwoje jesteście zagubieni w życiu, macie aspekt wewnętrznego dziecka, nie wiecie, co wybrać i którą ścieżką pójść w swoim życiu. Zagubienie jest to aspekt powiązany z wewnętrznym dzieckiem. Jesteście też zagubieni w tej całej sytuacji, w swoich uczuciach. Oboje doceniacie nauki, które tutaj macie ze sobą. Oboje stanowicie dla siebie powód do wstawania rano z łóżka. I dwa razy macie z tym spotkaniem. Także obydwoje chcecie tego spotkania. Obydwoje jesteście bardzo zazdrośni, dlatego wywołujecie tą zazdrość w drugiej osobie. I obydwoje uważacie, że to jest coś szczególnego, zajmuje szczególne miejsce w moim sercu, którego nikt inny nie może zastąpić. Co w Charmsach? Obydwoje potrzebujecie w siebie uwierzyć. She believed she could, so she did. Obydwoje jesteście osobami młodymi, silnymi, albo tak się czujecie. Obydwojga ta relacja inspiruje do zmian. Jesteście zainspirowani tą drugą osobą. Obydwoje potrzebujecie zaufać w to. Obydwoje potrzebujecie zdystansować się do siebie samych i swoich uczuć. We are all mad here. Podejść bardziej luzacko. Obydwoje potrzebujecie posłuchać intuicji. Obydwoje potrzebujecie zrezygnować z lęku i kontroli. Co jest dla ciebie, cię nie ominie. Jest to przeznaczenie. Obydwoje potrzebujecie dojrzeć, przebudzić się, trąbka. Obydwoje potrzebujecie przerobić jakąś traumę z przeszłości, jakąś sprawę. Obydwoje potrzebujecie bardziej optymistycznie spojrzeć. Obydwoje macie wewnętrzne dziecko do uzdrowienia.
I jest aspekt przyjaźni między wami. Friends forever i macie poczucie, że to coś niezwykłego. I jak się pierwszy raz spotkaliście, to mieliście poczucie, że już się znacie. Jest ta nierozerwalność, takie poczucie, że to coś wyjątkowego i nierozerwalność tej relacji. No szkoda, że ja wyciągnęłam ten kabel, będziecie mieli tą dwójkę w kawałkach. Także jesteście troszkę poszkodowani, no ale nie wiedziałam, że tak się stanie, trudno. Lepiej tak niż wcale. Trzymam kciuki za relację, dajcie znać, jak macie ochotę. Pozdrawiam bardzo serdecznie, miłej niedzieli i do następnego razu. Cześć. I witam bardzo serdecznie, układ numer 3, Berry Hematyt. Co Was łączy? Rozmowy od serca, szczerze porozmawiaj o swoich odczuciach z drugą połową. Obydwoje potrzebujecie rozmowę przeprowadzić, wiecie, że jest taka potrzeba i szczerze porozmawiać obydwoje potrzebujecie o swoich potrzebach, uczuciach. Obydwoje w jakichś iluzjach żyjecie, jesteście zaślepieni. Może też chodzić o brak poczucia bezpieczeństwa. Jakiejś prawdy obydwoje nie widzicie albo nie chcecie zobaczyć. Obydwoje potrzebujecie uwierzyć w siebie, w swoją wartość, worthiness. Obydwoje macie naukę bezwarunkowej miłości, potrzebujecie czakrę serca otworzyć, heart chakra. Dla was to idealny moment na uzdrowienie teraz. Obydwoje liczycie tu na jakiś sukces. Szóstka buław. Tak, czakra serca, podróż serca. Także tu chodzi o odblokowanie czakry serca w waszej relacji i uzdrowienie jej. Obydwoje chcecie komunikacji. Komunikacja jest potrzebna. Rozmowy od serca, tutaj te usta, prawda? Więc obydwoje wiecie, że tutaj ta rozmowa jest potrzebna. Day and night. Obydwoje potrzebujecie lęk uwolnić, jakieś zmartwienia i obydwoje wiecie, że to coś wyjątkowego, ale obydwoje tu jakby prawdopodobnie macie lęk przed bliskością czy odrzuceniem. Worthiness. Prawdopodobnie obydwoje macie lęk przed odrzuceniem, to was łączy.
Potrzeba komunikacji jest i rozmowy od serca tutaj, to was łączy. Szczerze porozmawiaj o swoich uczuciach z drugą połową. I uzdrawiacie czakrę serca. Macie tu lekcję bezwarunkowej miłości, potrzebujecie z głowy wyjść. I po to się spotkaliście, żeby w tą przestrzeń serca wejść i z tej głowy wyjść. Rozmowy od serca, co was łączy? Uczucia, tak. Więc uczucia są odwzajemnione, tylko jest aspekt wewnętrznego dziecka, który was blokuje, więc problemy emocjonalne. Czy to jest niedostępność emocjonalna, czy to jest w jakimś sensie niedojrzałość emocjonalna, która powoduje, że szczerze ze sobą obydwoje nie potraficie rozmawiać, ale uczucia są odwzajemnione. Dalej. Obydwoje macie lęk do uwolnienia i dla obydwojga jest to lekcja niezależności i cieszenia się życiem. I obydwoje z powodu tych lęków jakoś tutaj straciliście kontrolę nad sobą i rozsądek. Utrata rozsądku wskutek tych lęków. Obydwoje potrzebujecie się we własnym lustrze przejrzeć i uwierzyć w siebie, worthiness, w swoją wartość. Tak. Odbicie lustrzane macie dokładnie tak. I macie izolację między sobą, znaczy jedno z was się izoluje, nie, prawdopodobnie obydwoje się izolujecie, obydwoje potrzebujecie się w swoim lustrze przejrzeć, macie odbicie lustrzane, czyli obydwoje, dla was to jest lekcja własnej wartości, uczycie się tutaj poczucia własnej wartości. Jest to lekcja też bezwarunkowej miłości, Voyage of the Hearts, uzdrowienia karty, tak, czakry serca, bo te uczucia macie dla siebie, ale nadmiernie się kontrolujecie. Król mieczy, szóstka kielichów. Obydwoje za sobą tęsknicie, czy myślicie, czy wspominacie. Możliwe, że obydwoje chcecie pojednania, rozmowy. Idealny moment na co? Na działanie, wyjście z niedojrzałości, tak. <clears throat> Idealny moment na uwierzenie w siebie i podjęcie działań teraz.
I widać brak zaufania, brak wiary w to, również brak wiary w siebie, więc trzeba uwierzyć w siebie i podjąć działanie i zaufać. Obydwoje macie problem z dominacją, zaborczością, zazdrością i obydwoje wskutek jakichś lęków próbowaliście wyznaczyć sobie rolę podrzędną. Day and night. Także dużo was łączy. Macie odbicie lustrzane. Day and night. Tak. Łączy was silna trauma, podobnie jak w jeden, i brak zaufania. Jeszcze ta trauma nie w pełni jest przerobiona. Łączy was też to, że po jakichś przejściach, bo tutaj prawdopodobnie rozstaliście się, próbujecie obydwoje odbudować to zaufanie czy wiarę w dalsze życie. Jeszcze tu liczycie na jakiś sukces, believe, succeed, że jeszcze coś z tego będzie. Tak. Obydwoje chcecie pokonać jakby to zawieszenie spraw między wami, ale jeszcze w jakiś sposób manipulujecie sytuacją obydwoje. Ten aspekt manipulacji też był na dwójce. Może być też tak, że obydwoje boicie się być zmanipulowanymi w tej sytuacji. Możliwe, że obydwoje potrzebujecie dojrzeć jeszcze emocjonalnie do tego król kielichów w odwrocie. Możecie się bać manipulacji, możecie sami manipulować w jakiś sposób sytuacją. Clover. Tak, u obydwojga jest coś z przeszłości do uzdrowienia, jakieś lęki. Obydwoje się wahacie i obydwoje wymagacie uzdrowienia, obydwoje przywracacie się do równowagi powoli. Obydwoje z powodu jakichś lęków chowacie się przed własnym szczęściem. Heart chakra. Obydwoje macie lekcję bezwarunkowej miłości. Obydwoje jeszcze nie macie równowagi emocjonalnej. Znowu się kłania odbicie lustrzane. Dokładnie, jak w mordę szczelił. Tutaj jest dwójka kielichów, król kielichów w odwrocie, królowa kielichów w odwrocie. Oboje nie macie do siebie zaufania. Także tutaj jest aspekt przywrócenia zaufania w to wszystko. Ansus. Obydwoje jednak chcecie komunikacji i szczerej rozmowy. Natomiast jeszcze do tego nie dochodzi, bo obydwoje jeszcze unikacie tej rozmowy i komunikacji, co jest wynikiem lęków. Ale uczucia tu są odwzajemnione, tylko tak jakbyście potrzebowali dojrzeć. Jakie was łączą nadzieje i plany? Jakie was łączą nadzieje i plany?
Na razie widać problem. Tak. Wasze nadzieje i plany są takie, że to się nie zakończy. Oboje nie chcecie zakończenia tej relacji, ale się kontrolujecie za mocno. Oboje jeszcze nie wyciągnęliście w pełni lekcji z całej sytuacji. Oboje nie do końca się wspieracie w tej całej sytuacji, ponieważ sami jeszcze wymagacie wsparcia. Lekcję mogliście częściowo, tak. To jest lekcja wyjścia z dominacji. Mimo iż nie chcecie zakończenia tej relacji obydwoje, to nie podejmujecie działań, żeby się to nie zakończyło. Obydwoje macie silną traumę, wskutek czego nadmiernie się kontrolujecie, Królowa Mieczy, ale też widać, że powoli wychodzicie z tej traumy. Także jest to dla was lekcja raz, że niezależności, a drugiej strony jest to dla was lekcja wyjścia z zaborczości, dominacji i chęci podporządkowywania się. I obydwoje potrzebujecie odblokować się emocjonalnie, uwolnić lęk. Wiadomości. Co w wiadomościach was łączy? Oboje nie macie do siebie zaufania. Wolę najgorszą prawdę niż kłamstwo. Obydwoje próbujecie pokonywać swoje lęki. Obydwoje macie poczucie, że jesteście odbiciami lustrzanymi, bo jesteście. Tutaj to jasno wyszło. Dwójka kielichów, królowa kielichów, odwrotnie król kielichów, odwrotnie. Oboje chcecie być osobą, na której możecie polegać. Znaczy oboje chcecie polegać na sobie wzajemnie. Obydwoje cenicie sobie tą relację. Obydwoje chcecie nowego początku, tak? Widać, że nie chcecie zakończenia. Obydwoje podziwiacie siebie wzajemnie. Oboje jesteście gotowi pokonać swój lęk w tej sytuacji. Próbuję pokonać swoje lęki, jestem gotowy pokonać. Idealny moment to jest tak, jak jesteś gotów, tak? Więc oboje właśnie wiecie, że te lęki są do pokonania, chcecie je pokonywać.
Obydwoje macie lęk przed odrzuceniem, więc nie zaryzykowaliście bycia ze sobą. Odbicie lustrzane. Obydwoje byliście zagubieni i zdezorientowani, jeśli chodzi o tą sytuację. Czyli aspekt wewnętrznego dziecka macie obydwoje. Obydwoje nie macie zaufania do siebie. Myślę, że coś przede mną ukrywasz. Obydwoje znowu ten lęk przed odrzuceniem. Prawdopodobnie nie jesteście w pełni jego świadomi. Lęk z definicji jest czymś, co niekoniecznie musi być uświadomione. Może być, w większości przypadków nie jest. Karma z przeszłości, prawdopodobnie z dzieciństwa. Oboje przyczyniliście się do tego, co zaszło, wiecie o tym. Nie w kategoriach win, tylko odpowiedzialności energetycznej, bo obydwoje wymagacie uzdrowienia. Obydwoje nigdy nie otworzyliście się przed nikim, tak jak przed sobą. Obydwoje chcecie pojednania, nowego początku. Obydwoje macie pragnienia. Chcę, żebyś mnie pragnęła, jestem twój, a ty moja. Obydwoje troszczycie się o siebie gdzieś tam wewnętrznie, nawet jak nie okazujecie tego sobie. Obydwoje chcecie pokonać trudności, lęki i obydwoje wiecie, że chcecie być tylko ze sobą. Dobrze, bardzo ładnie. W Charmsach, co obydwoje? Obydwoje wiecie, że to przeznaczenie, że musieliście się spotkać Hamsa. Obydwoje chcecie walczyć o tą relację. Baseballista. Obydwoje wiecie, że musicie się zdobyć na odwagę. Obydwoje macie tą karmę z przeszłości, z dzieciństwa do uzdrowienia. Dinozaur. Tak samo właśnie to drzewo mówi o karmie. Karma z przeszłości. Obydwoje potrzebujecie posłuchać intuicji ważka. I tutaj taki twin flame'owy, dwa łabędzie w serce się układające, czyli twin flame'ami jesteście. I w waszej relacji chodzi o równowagę emocjonalną, pokonanie lęku, tak. Obydwoje potrzebujecie w siebie uwierzyć, believe. Obydwoje Możecie mieć dużo wdzięku, grace, ale to też może chodzić o łaskę, że ta cała sytuacja, która was tu dotknęła, to jest jakieś błogosławieństwo, szansa na uzdrowienie i możemy zobaczyć w tym koniku, czy chodzi bardziej o lojalność, czy o uzdrowienie. O co chodzi w koniku morskim? Czy chodzi o uzdrowienie emocjonalne, tak samo jak w łabędziach? Aha. Obydwoje chcecie pokonać izolację, bo macie jakąś separację, ale obydwoje potrzebujecie jeszcze posłuchać intuicji i wyjść z głowy w tej całej sytuacji i dojrzeć też tak duchowo i jeszcze przebudzić się. Także jeszcze w tej pełni harmonii nie macie, bo jeszcze za bardzo analizujecie i obydwoje nie zachowujecie się spontanicznie, bo jeszcze macie ten lęk przed odrzuceniem. To was łączy, moi drodzy, dajcie znać. Trzymam kciuki, tutaj chcecie nowego początku. Obydwoje. Także trzymam kciuki, dajcie znać, jak macie ochotę. Pozdrawiam bardzo serdecznie, życzę miłej niedzieli i do następnego razu. Cześć.